Cześć, siemanko wszystkim, jest to już drugi wątek, jest akcja finalna we Flekka. Niestety ucięło mi wątek, w którym e, kradliśmy Akumę i no tego wam niestety nie pokażę, ale to była misja krótka. Wjechaliśmy na parking, zabiliśmy kilku Chińczyków, wzięliśmy auto, dostarczyliśmy pod most i tyle. Tak się to skończyło, z Akumę zobaczycie za chwilę, jak ją będziemy odbierać spod mostu. I dzisiaj jest ze mną Kanar.
Hej, hej, siemanko.
No, dobra, to możesz startować. I lecimy. Tylko ustaw jak, jak coś na tego wiertnika, dobra? Bo wczoraj, kurde, nagrywałem to z pontonem, chłopie, to siedziałem, nie wiem, z dobre piętnaście dwadzieścia minut, aż on rozszyfrował to wszystko i później rozwiercił ten, ten.
Okej.
No, z mi siema nie powiedziałeś, frajerze, kurwa.
Ah, <laughs> your, uh, your first time. You know, the uh, first times, well, it's never easy. There won't exactly be uh, fireworks, <laughs> you know? It'll be, uh, it'll be vaguely awkward and, uh, disappointing, you know? You'll probably stick the wrong thing in the wrong part, and you'll finish too early, and, and you won't be able to, to make eye contact afterwards.
<laughs>
But, uh, but new worlds will, will open up.
Ma jakieś, jakieś chyba nieudane przeżycie seksualne.
<laughs> Something will have changed, you know, new, uh, opportunities, uh, new risks.
Po tym, co gada.
<laughs> And that's when you'll remember that old Uncle Lester was here for you, holding your hand, you know, guiding you through it.
<laughs> Hihi.
And then you'll feel a little creeped out, but, but you're gonna repress it. Squash it down. And we'll never talk about it, okay? Okay? Hmm. Okay. First time, Fleeca! Woo! <laughs> It's a two-man score, right? One of you drives, keeps the heat off of you. The other goes into the bank, goes to the specific safety deposit box.
Devil Eyes.
Then you get out of there, you get in that fast armored car, and you get the hell out of that place. Then once you're clean, once you got no heat on you, you come see me, give me the box, and you get paid. Hmm? Okay. You know, uh, like I said, it is your first time, so, uh, don't expect too much. There are, um, wild, mm, insane, mind-blowing orgies in your future.
Hihihi.
<laughs> Orgies! <laughs> But, uh, <clears throat> you know, we all gotta start somewhere.
Ale oblech, co Kanar?
<laughs>
Ej!
Jestem, spokojnie.
Good luck.
Myślałem, że już poszedłeś się modlić.
To tablica do planowania finału napadu.
Dobra, ja idę na...
Tutaj ustalić, kto otrzyma jaką część. Dobra, to ja biorę wszystko.
Nie, stary, daj mi pięćdziesiąt procent, chłopie. Hajs na pół dzielimy. Ta, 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 ta. Daj mi jako tego, wiertnika, nie?
Mhm.
Bererem, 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 bem, bem. Udaj się do fabryki Lestera. Wsiądź do Kurumy. We-, wejdź do banku. Udaj się do skrytki bankowej. Wyposażenie. Wiertło. Pojazd. Akuma. Kuruma. Boże, co ja gadam. Akuma to motor. Już? Zmieniłeś?
No i pokazuje mi się na razie. Tutaj możesz zobaczyć statystyki wybranego gracza.
Aha. Aha, no tak, no tak. Wiem, o co chodzi. No, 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 no. U mnie tego nie pokazuje. Poczekaj, aż przywódca zakończy wprowadzenie do tablicy planowania napadu. Okej. Na, na, na. Szkoda, że tych napadów jest tylko pięć, co?
Teraz powiedz mi, jak zmień, co to zmień, tak? Mam kliknąć.
No zmień i daj mi jako tego wiertnika, no. Na, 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 dobra.
Dobra, ja sobie jeszcze wezmę oczywiście większy procent.
No jaki frajer, ty, na, na hajs mnie rucha.
Zobacz, siedemdziesiąt. Dobra, dobra, pięćdziesiąt pięć.
No hajs mnie ruchaj! Dobra, pięćdziesiąt pięć może być, też jeszcze się mogę zgodzić. No na hajs mnie chciał wyruchać, typ. Dobra, lecimy.
Strój. Trevor, Michael, Franklin.
O, o, ja tak idę.
Ale tu nie ma mas- maski księdza.
Jak z The Walking Dead.
Nie ubrania.
<laughs>
Ani, ani nie ubrania księdza.
Może być ksiądz ninja. Tak teraz.
Ta, ta, jest, ta jest dobra, albo nie. Dobra, będzie to.
Jestem gotowy. Nie! Co ty mi zmieniłeś? Ja chcę tego zombie, stary. Czemuś to zmienił, ty?
A ja to zmieniam?
Dobra, niech będzie. To ty zmieniasz.
Dobra, będzie to. Gotowy.
Niech będzie, no. Dobra, jedziemy moim autem. Bo mam felgi za osiemdziesiąt jeden tysięcy.
Musiałeś się pochwalić.
No musiałem, stary. Patrz, stary, zobacz na to piękne auto. A nie to jakieś pedalskie, różowe. Darmowy samochód. Zobacz to, stary. Masz, na, na ci tam poprowadzić, jak chcesz. Widzisz to, stary? Bogactwo.
Nie wiem, czy my dojedziemy w całości. Wiesz, jak ja jeżdżę.
Słuchaj, jak to chodzi, chłopie. <laughs>
Okay, here we go. <laughs> I'm excited for you. I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light film of sweat on my upper lip. <laughs> You know where you left the car. At least I hope you do. You weren't drunk and on painkillers, were you? Oh, no, that was me. <laughs> Okay, get the car, then move on to the bank.
Szyba mi znikła. Fajne auto, co kanar?
Słabiutkie. Moje Elegy różowe lepsze.
Słabiutkie, gościu. Gościu, proszę cię. Re, re, re.
Nie, nie. Ale chłopie, powiem ci, że radzisz sobie za kierownicą. Ostatnio jak z tą jechałem, to, to niezbyt to dobrze wyglądało.
Driller, I'm sending you that hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system.
Jest i to piękne autko. Kurde, Kuruma. Świetne to auto jest, co? Jechałeś nim, Kanarus, nie?
Opancerzony, no jeździłem już.
Ale zajebiste ono jest, stary. Pak on chodzi. Super.
You got the wheels? All right, go to the bank. Driller, start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the bank. Then you'll be able to trigger the vault door remotely.
Skieruj sygnał do punktu końcowego. Naciśnij X, aby włączyć sygnał. Użyj L, aby zmienić jego kierunek.
The hacking program's cleaning up after you, so you can take as many shots as you want and they won't know they're being attacked.
What the fuck is that? Co ja tu mam zrobić w ogóle?
Once you walk through those doors, there's no turning back. Well, actually, there's no turning back right now because I've put a lot of work into this and I'll be really, really annoyed with you if you don't go through with it.
A, wiem, o co chodzi.
Probably refuse to speak to you for a week and then spread nasty rumors behind your back and maybe set up a Life Invader page about what a creep you are.
A, i Pac-Man trochę. Lol.
You know, it'd be scarier if I threatened to kill you, wouldn't it? Huh. Uh, but in the age of the internet, when nothing is forgotten and humiliation is worse than death, <laughs> in a way? No, no, it's, it's not, is it? Uh, I should have made a death threat, or like, at least a mutilation threat.
Bang.
Said I'd, you know, cut off your nose, or I'd use your ass for an ashtray, or do something with your tongue.
Znowu? Kurde, teraz trudniejsze trochę.
Not that you use your tongue. The next pair of mutes I try to help into a career of crime, I'll make sure I threaten. So, since we're actually doing this, <laughs> I'm gonna talk you through it one last time.
Nie.
We've given you pump-action shotguns to take in. They should look intimidating enough.
Ile kilometrów zostało jeszcze, Kanar?
You both go in, you go in hard.
Jeden.
There are four security cameras in
Pięć?
Jeden, tylko jeden.
the foyer. Driver, take them out as soon as you walk in the door.
Jeden, jeden. Już dojeżdżam.
Then you're on crowd control.
Aha. Ja już kończę drugie, nie wiem ile tego będzie, ale...
You at the bank?
Trzy chyba, trzy dalej.
Nie!
Until the driller's onto their network before making a move.
Nie! Ja! Stary, na końcu już byłem.
How's the hack coming? You should have this done by now.
Ja się nie dziwię, czemu Pono tak długo to robił wczoraj.
A ja już dojechałem. Muszę czekać, aż ty skończysz, nie?
Dobra, dobra. Wiem. Jest, dobra. Ukoń, skończyłem. Ale nie, czy teraz trzeci nie będzie.
Trzy, trzy chyba jest, jak się nie mylę.
O shit. O lol, teraz z drugiej strony startowałem. Dobra, już wiem.
Like I said, do not move on the bank until you're in their network. Wait on the driller.
Tararara. Nie no kurde, shit happens, stary. Trzecim sobie nie radzę. No, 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 no. Co ty ludzi rozjeżdżasz?
Nie rozjeżdżam, tylko wjeżdżam. W samochody.
Ja, kurde, już myślałem, że się rozwalę.
<laughs> Przejdziesz to kiedyś?
Mam nadzieję, że teraz.
Dewinio.
Jest, dobra. Przeszedłem. Trzy. Jak to?
Ile? Cztery jest?
A nie, już mi się... Nie, zrobiłem, zrobiłem. System zhakowany. Dobra, nice, to wchodzimy.
sto R P.
Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger
Maskę sobie załóż.
Jak to się zakłada?
the door.
E, lewą strzałką w dół. Dobra, otwarte.
Here we go. Put on a mask if you haven't already and get inside.
Dobra.
Dobra, ja założoną. Jakąś broń przygotuję. No niestety robiłem tę misję po raz drugi. Tamten moment jak coś wytnę, bo Kanar, Kanar zrobił fail życia i, i pojechał na skróty przez góry.
Tak, ja, ja jestem.
<laughs> Po czym nam uciekł helikopter. No nic, dobra.
Dobra, robimy to. Robimy teraz na szybko.
Okay, now find the safety deposit box.
Dobra, ja już idę. Kanar, Kanar wszystko przez siebie.
You found the box? Okay, go in your bag, get out the drill.
Oh my god.
Dawaj, ja już kamery zniszczone.
Spoko, to już wiercę.
Don't go too quick, or it's gonna overheat. If you see smoke, ease off.
Nie wiedziałem, że to jest czterogłowa jeszcze trzeba.
If the drill burns out, this whole thing will take too long.
Dojechać i tyle.
Keep going, we need that box.
Dawaj. Stary, wchodzi jak w masło.
You need to hurry this up.
Dobra, pierwszy zamek poszedł.
Ile domków?
To cztery.
Cztery.
How you doing with that drill?
Dobra, drugi poszedł. Kanar co tam strzela.
Drill got another gear?
<laughs> Piszą stary jak na świniobiciu. <laughs> Ale beka.
Krzyczą.
Dobra, już.
Już uciekamy, czy nie?
Be taking so long.
Już uciekamy, no.
You got it. Get back to the car.
Biegnę, biegnę.
No ja już jestem, dawaj, dawaj. Teraz już wiem, że wiem, że trzeba jechać.
Dobra, uciekaj. Teraz normalnie po drodze, jest po drodze, no.
Go, go, go! He didn't come this far to end up in the back of a squad car.
A to ja sobie postrzelam, bo i tak ona zwinie, nie?
Dwa kilometry, dobra. Strzelaj.
Nie idzie strzelać, stary.
I've got my getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge.
Patrz, jak nawet mnie wzruszyło.
He's got a plan for the getaway, just get there.
Ale... Kanar.
Guy's name's Eddie Toh. He's a professional.
Na kierowca jestem dobrym, cześć.
He'll take care of everything.
Przez dwa największe się przejęli, no co za gość w ogóle.
Zamiast pojechać przez najmniejszy, to pojechałem przez największy.
No, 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 to największe.
Znowu, znowu.
Dobra, już kawałek.
Patrz, tego małego.
<laughs> O kurde, ty aż mi zlagowało, chłopie, tego gościa co tam jak odleciał.
Ale patrz, teraz już, teraz już jest nasz. Escargobob.
Dobra, jest cargo Bob.
Dobra, dobra, dobra.
Pod niego dawaj.
Wiem, wiem.
Zwolnij. Zwolnij.
Jest.
Ale przyssał.
No patrz, elegant.
Super, no. Ale świetna akcja, nie? Mission complete.
Udało ci się zdobyć trofeum. Łapy precz trofeum.
Dostałeś? Za co?
No za tą misję.
Aha. Pe, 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 pe.
Lester.
Now show it to me. Ooh, yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking.
Hi, hi, hi.
<laughs> Say, past.
Ale ta misja nie jest taka długa, ale się dużo kasy dostaje za to.
Uh, if that thing I talked about comes up, I'll call you.
No, no, no.
In the meantime, if anyone comes to
Chyba siedemdziesiąt tysięcy.
Jakbyś mnie nie skroił, to dostałbym tak w miarę dobrze.
me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey, for the first time that wasn't bad, but don't get clingy.
No po pięćdziesiąt chyba. No, może, może ja mam pięćdziesiąt pięć. Masz czterdzieści pięć.
No.
Zaliczono. Lew złoto, kanar.
Czemu platynę dostałeś? Za co?
Kanar platyna, wiadomo, że platyna. No.
Ej, patrz, za to znowu dostałem tego. sto czterdzieści trzy...
Potencjalny łup sto czterdzieści trzy.
A nie, to na pół?
Faktyczny łup, dobra. pięćdziesiąt pięć procent łupu.
Ale teraz normalnie się jeszcze dostaje sto tysięcy za wykonanie tego po raz pierwszy. Elitarne wyzwanie?
No tak. Premia za pierwszy raz. sto, mam sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy.
No. No, ja właśnie nie dostałem tej premii, bo ja już ją robiłem tę misję wcześniej.
Ty, ale to się opłaca to zarobić te napady, bo nie jest taka długa.
No, no, no. Stary, jak za to możesz nawet dwanaście milionów wyciągnąć za te wszystkie pięć misji. No, kasa z tego jest niezła. Dobra.
Patrz, na piwku.
A ja mam biały ekran, stary.
No na piwku jesteśmy teraz. W jakimś barze.
Ja mam biały ekran, chyba biały... Ja mam biały ekran, u mnie nic nie widać. Ja mam chyba wersję tego dla niepełnoletnich ustawioną. <laughs> No stary, no biały ekran mam i... Teraz widzę dopiero przy piwku.
Chowali.
<laughs> Kanar, jakie obskurne dresy. <laughs> Chłopie, jak worki po ziemniakach.
Ty chyba musiałeś mi piwo kupić, bo jestem niepełnoletni.
No, no. Dobra, brawo.
Dobra, Dev.
No, to było na tyle w tym odcinku.
Cześć.
Kanar. Kanar jeszcze skroił za mnie hajs. Nie dość, że skroił mnie na, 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 <laughs> na, na napadzie, to jeszcze mnie skroił teraz. Podbierał zamiast tego, co upadło mu. Co za bieda. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Oczywiście łapka w górę, im więcej łapek w górę, tym częściej będzie się pojawi- będą się pojawiać napady. Eee, dzięki, Kanar, że e, chciałeś, że wziąłeś udział w odcinku.
Spoko, spoko.
Jak?
Och, easy.
Jak? Dobra, w komentarzu napiszcie, co sądzicie o tych napadach. Moim zdaniem jest naprawdę fajna opcja. E, szkoda, że jest ich tak mało, bo zaledwie pięć. I do następnego odcinka trzymajcie się i nara. Tak kończą frajerzy. <laughs> Dobra.